Naprawdę świetna grafka dzisiaj powstała, żebyście mogli zobaczyć osoby, które tutaj już uczęszczają od dłuższego czasu, w jaki sposób uważam, że albo już można dojść do pewnego poziomu mówienia publicznego. Tomir jest z nami jeszcze dłużej niż Jakub, jest dłużej niż ja. Tomir jest w tym klubie od samego początku, zanim ja jeszcze zostałem prezesem i założycielem klubu była Milena Sakowicz i tak naprawdę Tomir z przerwami dłuższymi czy krótszymi uczęszczał do tego klubu od dłuższego czasu. Ja osobiście uwielbiam narracyjny ton wypowiedzi Tomira, który ma niesamowity głos, którym potrafi, co moment zresztą przekonacie się, mam nadzieję, o tym, o ile nie ma jakiejś chrypy, ale <laughs> którym potrafi naprawdę magicznie operować. Chciałem zobaczyć też Tomira w mocniejszej ekspresji, mam nadzieję, że dzisiaj mi się to uda zobaczyć. Tomir, nie będę przedłużał, reszta mówców, wiecie, czym macie się zająć.
Stereotypna odpowiedź.
Zapraszamy! Powolu.
Po tym jak Jakub trochę pobujał w obłokach,
No i Tomir, już lecimy z czasem, co? Tak jest. Czas tak.
ja dzięki grawitacji będę się bardziej trzymał ziemi. Grawitacja moim przyjacielem. Moi drodzy, czy grawitacja może być przyjacielem? Czy to tylko cecha istot ożywionych? Co to w ogóle jest przyjaźń? Pewne dziecko spytało swojej mamy: wytłumacz mi, mamo, co to jest przyjaźń. Pozwólcie, żeby zachować pełnię wypowiedzi i przeczytam. Przyjaźń to uczucie, które łączy dwoje ludzi. Przyjaźń to wspólne zachody i wschody słońca. Przyjaźń to nocne rozmowy przez telefon, duże rachunki telefoniczne. Przyjaźń to wieczory spędzone z herbatą w ręku, puste szklanki w zmywarce. Przyjaźń to wspólne zdjęcia, wyczerpana bateria w aparacie. Przyjaźń to wspólne chodzenie do kina, opowiadanie o ukochanych aktorach i stosy zużytych chusteczek. Przyjaźń to wspieranie się, bo przyjaźń to uczucie, które jest nierozerwalne, najważniejsze, niepodważalne i niezniszczalne.
A propos wspierania. Chciałem wam zademonstrować działanie grawitacji. Gdy ten pisak opiera się na mojej dłoni, w pewnym momencie, gdy go wypuszczę, grawitacja postara się, by znalazł nowy punkt oparcia na podłodze. Czy to przyjazne działanie wobec pisaka? Można powiedzieć, że tak. Znalazł nowe wsparcie. Gdybym upuścił szklankę, co by się wtedy stało?
Zależy, z jakiego szkła by była, ale pewnie by pękła.
Dobrze kombinujesz, ale raczej by pękła, jak większość szklanek. Czy byłoby to przyjazne potraktowanie szklanki? No raczej nie. Powiedziałbym wręcz wrogie. A gdybym puścił piłeczkę, co się stanie? Odbije się od ziemi. Czy to przyjazne traktowanie piłki? Może tak, nie stłukła się. Lecz też nie znalazła punktu oparcia.
Znowu to samo.
Grawitacja robi swoje. Mamy dzięki temu czasem zabawę. Są też inne zabawy dzięki grawitacji. Zjazdy na nartach, na snowboardzie, skoki na bungee, skoki spadochronowe. Znamy ich wiele. Ale nie zawsze grawitacja sprawia, że się bawimy. Czasem jest kłopotliwa. Naukowcy do dziś nie mogą ustalić lub nie są pewni, jak Egipcjanie zbudowali piramidy. Czy używali dźwigów, czy może innych technik. Dziś również budujemy wielkie dźwigi i żurawie. I największy z nich potrafi unieść 63-metrową turbinę powietrzną lub 6 płetwali błękitnych, 190 ton każdy. Naukowcy nie wiedzą nawet, co to jest grawitacja. Czy to zakrzywienie przestrzeni przez materię? Ale co to jest przestrzeń, skoro nic w niej nie ma? Co jest zakrzywione? No może to jakaś energia. Może na to pytanie odpowie nam, pozwoli odkryć więcej urządzenie zwane LISA, Laser Interferometer Space Antenna. To urządzenie zbudowane z trzech satelit Odległych od siebie 5 milionów kilometrów każdy. Rejestrują najmniejsze wahnięcia pola grawitacyjnego. Aby je tam umieścić, potrzebujemy polecieć w kosmos. Rakieta, paliwo, większy ciężar, więcej paliwa, lżejsze materiały, ciągła walka z grawitacją. A co nam grozi tam, w kosmosie? Z powodu braku grawitacji zanikają mięśnie i kości, musimy ćwiczyć. Jak ćwiczyć, to może siłownia. Ciężarki, dzięki grawitacji, mają swój ciężar, ćwiczą nasze mięśnie. A gdyby nie było grawitacji, nasza Ziemia rozpadłaby się. Nasz świat nie wyglądałby tak, jak go znamy. Grawitacja tworzy gwiazdy i zapala je, buduje układy słoneczne, gromadzi gwiazdy w galaktyki, wymusza wybuchy gwiazd. To także pływy oceanów spowodowane wzajemnym oddziaływaniem Księżyca i Ziemi. Jaka jest siła tej grawitacji? Dwa składniki atomów, proton i elektron, przyciągają się bilion, bilionów, bilionów razy słabiej niż za pomocą siły elektrostatycznej. Ta liczba to 10 do 39. Mimo to nasz wszechświat wygląda tak, jak wygląda, dzięki grawitacji. Dwa samochody o masie 1000 kg każdy w odległości 3 metrów od siebie oddziałują na siebie siłą 7 milionowych Newtona. To siła ciężkości działająca na krople wody. I nasz świat nie wyglądałby bez grawitacji tak, jak wygląda. Nie powstałby, nie byłoby planet, nie byłoby nas. Nie moglibyśmy dzisiaj o tym wszystkim rozmawiać. Czy grawitacja jest naszym przyjacielem, czy też nie? Chyba musicie sobie odpowiedzieć na to sami, bo mnie się nie. Dziękuję wam bardzo.
Ciekawe, że na tą piłkę wpadliście w tym samym momencie, prawda? Pozostał.